Maksi Xbox na nas w kolejnym odcineczku. A dzisiaj mamy Mad City. A zresztą zauważyliście, no bo dzisiaj to wszedł film, nie? W ogóle dzięki bardzo, bo wszedł no o 9 już 52 łapki w górę. Bardzo wam dziękuję. No, dwie łapki w górę, kolejny film. Nagrywam wam go, teoretycznie nagrywam go 21, ale wy go chyba zobaczycie 22. Nieważne. No i słuchajcie, ja mam taką do was sprawę, żebyście zasubskrybowali kanał, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i generalnie mogliście zauważyć o tutaj, że jest mniej hajsu. No jest mniej hajsu. Pewnie się zastanawiacie, no Maxi, na co wydałeś, pochwal się. No to ja wam zaraz pokażę. Bo generalnie wczoraj sobie jeździłem moim Camaro tak normalnie i myślałem sobie, co by obrać albo co by zrobić na odcinku. I znalazłem taki skuter, którego można było kupić. I mnie było stać, a wiecie, jakby znowu mnie złapali, to bym już od razu go miała, nieważne. I patrzcie na to. Jetki. O, chyba już jest. Chyba był już, czekajcie. O, tam jest. Patrzcie, kupiłem jetki za 10 tysięcy. Właśnie. <laughs> I teraz będziemy, i trochę nim pojeździmy i dzisiaj mam w planach obrabować bank i jubiler. Wszyscy mówią, Maxi, przecież jubiler tu się rzadko bardzo otwiera. Kurde, no, co tak słabo to jeździ? O, teraz będzie git. Rzadko się otwiera. No właśnie, dlatego trzeba się przyczaić. Ale dobra, sobie pojeździmy tym jetki. No bo patrzcie, jaki zarąbisty, panie. 10 tysięcy na niego wydałem. Wcale nie zmarnowałem pieniędzy. Nie no, może trochę. Dobra, starczy tych luksusów. Elegancko teraz bierzemy Camaro i będziemy chyba coś powoli obrabować, bo widzę, że już tu ludzie obrabowali. O, i może nam się uda tą wieżę, czy tam piramidę obrabować, ale na razie jest zamknięta. No to co, bierzemy, panie kurde. Camaro. No i wsiadimy. Jedziemy, jedziemy. Ty, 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 ty. I klucki śląskie kompat. Ma dla nie, nie. Jedziemy. Tu, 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 tu. Nic nie jest otwarte. Naprawdę. Ty, chyba że tam.
Nie, nie do końca. Już obrabowaliśmy kasyno, tylko kasyno trochę nie ma sensu, ale może nie dopóki nie zamknięte, to szybkie parę grosików na stacji. Czemu by nie? Właśnie, czemu by nie? Tego elegancko pyk, kluski, kluski, kluski. Dobra. B, C, kluski, B, C, kluski. Jakieś tam kody, nie wiem. Jakieś tam kody, jakieś tam kody, jakieś tam kody. I wiecie co odgadłem? Że to jest stacja sama mobilna, że po prostu jak tu zatankujesz, to płacisz kartą albo dajesz gotówkę. I automatycznie leci tamtąd, dlatego tam wtedy nikogo nie było. Ale nie dlatego można łatwo obrabować. I nie ma alarmu. To jest w ogóle dziwne. Jest coś otwarte? Nie, dupa. Nic nie jest otwarte. Jestem ciekawy tej wieży faraonika. Wow, ale już... O, gdzie? Makro... Topię się. Okej. Ty, tam nie jest słynna baza heroesów? Koledzy mi mówili, że lepiej tam nie zadzierać, bo oni jak zginiesz, trafiasz do paki. A ja nie chciałbym już tam wracać. To. Jest otwarte, dobra. Wieżyczka otwarta. Się zapaliło światło. Jest otwarte, więc lecimy rabować, łabować, rabo. Wow. Okej. Let's do it. Parkour. W Robloxie jestem dobrym parkurowcem, muszę to przyznać. Nie! Wygadałem wszystko, żeby nie krakać. Ała, ale to boli. Och, cholera. Dobra. To nie problem. Będziemy to znowu obrabować. Ty. To nie, włączył się jeszcze alarm. Najgorzej. Jak ja teraz to niby obrabuję? Chyba trzeba coś innego wypatrzyć. Kurde, bo bardzo chciałbym to obrabować, nie?
Let's do it, tu, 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 let's do it, tu, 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 tu. No. Tak jak mówiłem, chciałbym bardzo to obrabować. Ty, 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 ty. Tego spróbuję tam jeszcze podjechać. Ciekawe, ile się z tej wieży zarabia. No podobno dosyć dużo, ale wiecie, dla jednego 10 tysięcy to jest dużo, a dla drugiego to jest bardzo mało. Tego zależy, kto to mówi, nie? Dla mnie 10 tysięcy to jest tyle pieniędzy, a dla kogoś to tyle, ile kot napłakał. Hehe. No nie Hero. Heroes podjechał. Oh no. To jest chyba ten słynny Flash. Tak, to ten Flash. Boję się trochę go. Celuje do mnie. Nie wiem, co robić. A strzela! Uciekam! Tu, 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 uciekam, goni mnie! A! Flash ma taki głos? Co jest? Teraz się obsrałem. I to bardzo, bo Flash przecież nie ma takiego głosu. Ale to są podobno superowe podróbki, dlatego ja nie wnikam. Kurde, zgubiłem myszkę. Ten Flash był dziwny. Czekaj, czekaj. A gdy się zatrzymałem, mnie dalej goni? W sumie chciałbym zabić superbohatera, pewno się coś zarabia. Dobra! Teraz superbohatera mam już w 4 literach, lecę do banku. T, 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 bam, tu, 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 bam, tu, tu, bam, tu, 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 bam, tu, tu, tu. A w ogóle napiszcie, czy chcielibyście mnie na przykład Mad City zobaczyć jako, nie wiem, superbohatera, albo policjanta. Bo na przykład więzień, każdy może się nudzić, nie? Tak wiecie. Ale ten Flash był dosyć głupi, nie gonił mnie. Należałem raz do superbohaterów, ale chyba każdy to przyzna. Kurde, bo ja... Co jest? On mnie znalazł? Jak? Co mam teraz niby robić? Czy ten Flash coś innego mówi? Co to za jakiś porypany głos?
A chyba wiem, on wszystko robi za szybko. Ty, Adam, byłbym radę go zabić? Wal mi stąd! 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 No. No było tak od razu. Flash, nie, nie wracaj moje. Tu, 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 tu. Kurde, zeskubaniec. Nie no, bo zaraz bank mi przepadnie. Au, dostaję! Choler! Ja uciekam od tego typa. Mało hap, serce mi coraz za szyb. Szpitalamy. Pitać. Pisać. Trzeba go cię zabić. Sorry, Flash. Ja lubię zabijać, ale muszę. Bo przecież jestem super bohaterem. Przecież jestem złolem, co ja gadam. Czemu ja mówię? Au, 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 au. Ła. Co jest? U. <coughs> Au. Co jest? <gasps> O nie, ja pamiętam, że jak superbohater cię zabije, to automatycznie trafiasz do paki. No nie. Ja cię kręcę. Ja cię. Siema, mordo. Cześć. Znowu tu jesteś? Tak. Może pójdę tylko. Ty, wpuścili mnie! Ty. Czemu? Czemu? O, zabili mnie. Nie za fajnie. No i super, znowu trafiłem do paki. Ja miałem takie plany życiowe. I co ja niby teraz zrobię? Wiecie, to zrobię? Nic nie zrobię. Niestety. Czekaj. A, to jest policjant, nie strzelaj! Policjant do góry! Nie. Bo dostaniesz pałką! Nie. Nie dostanę pałką. Ale to ten nowy! Nie jestem nowy, tylko już nawet stary. Dobra, zamknij się tam. Ty się zamknij, masz ty kurde, policjancie. Idę stąd.
Gonić go! Czemu tu wszyscy mają takie same głosy? To jest porąbane! Albo super bohater. Au. Czemu już? O, nie bij. Czy tu wszyscy muszą mnie zabijać? Ja już nie wyrobię w tym więzieniu. Nie wyrobię. Albo ten zabija, albo ten tamto, albo ten siamto. Koledzy mnie ostrzegali, to ja zamiast uciekać i te inne, to się biłem z nim. <gasps> To zielona morda. Tak koledzy go nazywają. Zielona morda. Morda. On ma pistolet? Ja. No tak można grzać w śmietnikach. Tu, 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 tu. Nic, nic. Puszczka. Idziemy grzać w inny śmietnik. Czy, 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 czy i co mamy? Czy, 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 czy i co mamy? Puszczka. Smutek. Dobra. Ja muszę znowu z tego więzienia uciekać, bo tak nie może być. Drugi odcinek, a już trafiłem do więzienia. No, tak nie może być. Ja. Dobra, może coś poćwiczę, bo jest darmowo. Tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu, tu, tu. Nie no, jak ja biegam! Nie, uff. Myślałem, że się zaklinowałem. Ty, za to się dostaje levelek. No w sumie nie to. CR jest potrzebny. To jakiś kod? Chyba nie. Tu, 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 tu. A tu się gra piłka, coś takiego, nie? Nie. Kurde. Kurde, kurde, Q, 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 kurde, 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 Q, Q, kurde, kurde, Q, Q, kurde, K. Ja nie mam nic tu. No tylko policjanci. Co ja niby mam robić w pace? Ej, ciekawe, ile ja mam lat więzienia. Czekajcie, bo potem przychodzi na SMS-a. Wy tego nie widzicie, ja nie wiem czemu, ale ja widzę i tu mi pokazuje przez ucieczkę 20 lat więzienia. No nie, ja tak już nie wyrobię. Ja tak już nie wyrobię. Nie wiem, co mam robić. Ma podobno już ten gościu, znalazła go policja. Najgorzej. A co jeszcze jak nie wiem, mogę tam w sumie pójść. Ty, Seneka mogę pograć w twoim pudełku. Jak chcesz, ale w sumie nikt tam nic nie ma. No dobra. Secret box. No i co jest? Nic. Miał rację. Dobra, idę do... Nie wiem gdzie.
Elegancko. Tu, tu, tu. Bin. Dobra, to może w śmietniku coś będzie. Jest! Stopy! Co to jest? Aha, kamień. Może coś się uda tym zrobić. Kamień znalazłem. Chyba wiem, co już na nim robić. W sumie już wiem. No i wiem, no idę to zrobić. X, C, C, C. Tu chyba coś się nie da rozwalić. Chyba tak na to wychodzi. Chociaż nie wiem. To by... O, no to nie tu? Czekaj. Nie, to jest lina, Boże. Trouble. Dobra, trouble jest potrzebne. Dobra. Ja lecę szukać trouble. Czy jak to się to nazywało? Normalnie nie wytrzymam w tym więzieniu. W tym więzieniu musi być zawsze tak nudno. Bo tu nie ma co robić. Nie mam tu kolegów. Ty muszę poznać tu kolegów właśnie, jakbym to znowu wrócił. A w Team Secret Boxie to... Wodę? <gasps> Młotek. Aha. Nie szkoła właśnie. Dobra, trzeba zobaczyć, czy jesteś. Muszę szukać tego najlepiej. <gasps> Z kilofami jest ten ziomek. O nie, on chyba stracił głos. Macha mi, że tak. Trudno, i tak wezmę ten kilof. Bo i tak przecież nie powie policji, nie? O, z jakimi ziomkami będę śpiewał elegancko. Pomagaj im. Ty, no weź, ja tu kopię nam dziurę. Pyk, pyk. No, pyk. A może się zaprzyjaźni, chcesz się zaprzyjaźnić? Spitalaj. Mhm. Spitalaj! Ci tylko razem uciekamy. Spitalaj! Niemiłe to było, ale okej. Ale oni chyba wiedzą, nie wiedzą, że ja mam jetpack. Ty, ty, ty. Jaki jetpack? Że ja mam jetski. Tu, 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 jetki. Tu, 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 jetki. Tu, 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 tu. I teraz here we go, jedziemy. Nara więzienie. Nie wiem, gdy... Zabijają ich. Haha, i co?
Przeklinaliście, źle się odzywaliście do mnie. Nara! Ty, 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 ty. Witaj. Świeże powietrze wolności. Od tego więzienia już śmierdziało. No normalnie ja nie wyrobię, czy w tym więzieniu, nie wiem co ile oni sprzątają, ale śmierdziało tam bardziej niż po prostu nie wiem gdzie. O ja cię. Ale ja się teraz cieszę. Normalnie tam nie dało się wytrzymać. A ja nie rozumiem jednej rzeczy. Tam miałem policjanta? Takie? Zaczynam się bać, kto tam jeździ. Ale nieważne. Lecimy, tu, widzę już bazę. Gdzie jestem? Co jest? Co się tam łączyło? Nie ignorujcie to. <laughs> Ten? You are no operative. Nieważne. Nie wiem, co tam pisze. Dobra, nieważne, mam to gdzieś. Ale sobie iPhone. O, no i przebieram nóżkami. Tu, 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 tu. Nie, nie. Elegancko brakowało mi tej bazy. Bo to więzienie piło okropne. Teraz swoje ciuszki. O, jak mięciutko, cieplutko, wygodnie w tych ciuszkach. Bierzemy swój lucik i elegancko. Nie. Dobra. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. 3 łapki w górę. To będzie kolejny odcinek z Mad City. Mam nadzieję, że dobijecie. Bo mi się bardzo fajnie to nagrywa. Pewnie wam ogląda też. Ja to nie wiem. O, i pewnie będziecie mieli gdzieś tu taki napis, że tam moja wysługiwarka do montowania. Bardzo was przez to przepraszam, ale inaczej się nie da. No. To jeszcze raz dzięki. Pa.